Teraz płuczemy odwiert wodą czystą. Zobacz tam, jak woda leci. Wyjmiemy rury te, to dwadzieścia pięć minut, nie? I potem niebieskie z dwadzieścia minut to nam trochę zajmie.
O, Zbyszek się zna. To fachowiec. Sam to stworzył, naprawdę to trzeba mieć wiedzę, odwagę. Pospawał wszystko. Pracowity. Dobra fucha na emeryturę. Woda chyba do mnie dopłynie. Coś tam rozmyśla. Jakiś plan. Zaraz będziemy rury niebieskie wkładać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na pewno dobrze.